Że te szesnaście tysięcy ludzi, którzy wzięli udział, proszę Państwa, w komisjach i tak dalej, i tak dalej. Mówimy tutaj o mężach zaufania, o przewodniczących, wiceprzewodniczących komisji. Już mi Giertych wyliczył, że z mojego komitetu było dwa tysiące wiceprzewodniczących komisji. Jeżeli Państwo się poczuli, proszę Państwa, urażeni przez Giertycha, trzeba ich go pozwać po prostu o zniesławienie i tyle. No. Praktycznie to nic nie kosztuje. Natomiast prawda jest taka, że Giertych zbyt dobrze się czuje w tym wszystkim, takim obrażaniu totalnym ludzi, że fałszowane były wybory, że to, że tamto. Myślę sobie, że kiedyś, z całą pewnością kiedyś za to wszystko przyjdzie podsumowanie. Natomiast póki co, no to sobie po prostu dworuje kosztem ludzi, którzy przecież, tylko sprawdzę, czy jest głos, dobra? Tak jest, dobrze. I, i myślę, że jeżeli Państwo tylko będziecie chcieli, to bardzo proszę do mnie na kontakt napisać. Ja tu poproszę mecenasa, żeby taki pozew napisał i, i w ten sposób być może pomożemy. Natomiast co do istoty, no bo każda sprawa jest inna, tak? Natomiast co do istoty, proszę Państwa, ja myślę, że nawet gdyby doszło do przeliczenia bezprawnego głosów, to te wybory będą przekręcone. Po prostu zwyczajnie leżą sobie gdzieś tam worki. Te worki z podpisami są ważne do momentu policzenia. Potem spisuje się protokół i protokół zastępuje te worki. Jeżeli doszło do takich, ja nie, nie, nie bardzo rozumiem w ogóle, jak mogło dojść do czegoś podobnego. Naprawdę, czy człowiek ma, człowiek ma Trzaskowskiego, Nawrockiego i, i on się myli, ile głosów na którego poszło, no. Tak był zmęczony, czy jak? No ludzie, tam wszyscy byli w tej komisji, no. No to jest trochę bulwersujące, powiem, że to mnie trochę zbulwersowało, bo tak nie powinno być. No, nie powinno takich być zamian jakichś, no. W każdym razie, proszę Państwa, jeżeli doszło, to to i tak nie ma żadnego skutku. Natomiast jutro ma dojść do zaburzenia pracy sądu. O tym opowiada Tomasz Sakiewicz, któremu niniejszym pragnę oddać głos.
To prośba oczywiście od razu o komentarz, bo te słowa Donalda Tuska są bardzo niepokojące.
Serdecznie. No, znaczy wygląda na to, że znamy scenariusz, bo coś przeciekło do nas. Ma to wyglądać tak, że bojówki zorganizowane przez Tuska i Giertycha mają zająć przy pomocy policji i służb specjalnych Sąd Najwyższy, ukraść akta, czy próbować znaleźć sędziów, którzy będą wydawali wyroki zgodnie z tym, czego sobie życzy ta szajka, i zablokować wybór, czy próbować no, przy pomocy już jakiejkolwiek ekipy, która pod pistoletami praktycznie wyda wyrok.
No, to oznacza próbę na przykład obezwładnienia Straży Sądowej, próbę napaści na pokoje sądowe. W tej chwili Donald Tusk wzywa, wzywa do siłowego przewrotu.
Siłowego, fizycznego, który ma być może miejsce już jutro w Sądzie Najwyższym.
No, jeżeli ktokolwiek ma olej w głowie, to dzisiaj powinien się zebrać Sejm.
Kluby Gazety Polskiej wzywają do udziału.
Donald Tusk po prostu powinien być natychmiast odwołany z funkcji premiera. Ja apeluję do marszałka Hołowni, żeby, żeby natychmiast tego człowieka usunąć ze stanowiska premiera. Bo przecież jutro może dojść do nieszczęścia.
Pod warunkiem, że nie zareagujemy, a społeczeństwo jak zwykle zareaguje. No. Dlatego, że jutro i kluby Gazety Polskiej, i ja namawiam na spacer na Plac Krasińskich przed Sąd Najwyższy, żeby jednak być. Ja się też tam przejdę. Na wszelki wypadek. I porozmawiamy sobie, porozmawiamy sobie tam i tak dalej, spotkamy się, natomiast no, z całą pewnością nie możemy dać sobie zabrać, że tak powiem, resztek sądownictwa, nie możemy zabrać, dać sobie zabrać Polski po prostu. No. Dziwię się bardzo wszystkim tym, którzy uważają się za Polaków, że oni nie widzą, co się dzieje. Dwóch Niemców rozwala nam Polskę. Giertych i Tusk. Jeden i drugi. Jak słyszeliście na taśmach, chwalą się swoją niemieckością, natomiast rozwalają nam tą Polskę po prostu krok po kroku. No. Oczywiście na pewno Państwo pamiętacie, że my o tym mówiliśmy przed wyborami w dwudziestym trzecim roku, że jak to Tusk wygra, to właśnie po to, żeby rozwalić Polskę, żeby ją zadłużyć, żeby ją rzucić na kolana. I co się dzieje? czterysta miliardów rocznie zadłużenia. Proszę Państwa, żadne państwo w Europie się tak nie zadłuża jak polskie w tej chwili. I na co te pieniądze idą? Na nic. Nie wiadomo, gdzie te pieniądze są. Ja nie mogę się ich doliczyć. Mówią na to, na to, na to, a później, że nie ma pieniędzy. Nie ma pieniędzy na wypłaty, nie ma pieniędzy na to, na tamto, siamto i tak dalej, i tak dalej. Tylko knują zabrać, nogi podstawić. Urzędnicy w ministerstwach mówią, a już niech ten PiS wróci, bo tam przynajmniej normalna praca była. Dosłownie tak mówią urzędnicy wyższego szczebla w ministerstwach, proszę Państwa. Ja bym nie chciał, żeby oni tak machali rękami, dlatego że, że to już będzie koalicja i tutaj ta koalicja będzie koalicją no, odnowy, że tak powiem, Rzeczypospolitej. My musimy teraz, oni zrzucą Polskę na dwa biliony długu i trzeba będzie to zacząć spłacać, proszę Państwa. I jak będziemy mieli mały narodowy, bo tam P K B to jest państwa polskie, firm w państwie polskim, natomiast jest narodowy produkt brutto i to jest czterdzieści procent, proszę Państwa, tego pozostałego. A ten narodowy decyduje o tym, czy my jesteśmy, a tego się nie pokazuje, czy my jesteśmy bogaci, czy nie. My jako Polacy nie jesteśmy bogaci. To, to kapitał przychodzi i kapitał odchodzi i tyle.
I wszystko. Tak ten kapitał buduje fabrykę, tak jak Tesco. Przyszło, co miało wziąć, to wzięło i poszło sobie. Tak jak fabryki samochodów i tak dalej, i tak dalej. No, także, proszę Państwa, nie jest dobrze i to chyba wszyscy wiedzą. Nie jest, proszę Państwa, dobrze. Sprawa Polno, Polnortu, tak czy jakoś tak. Giertych dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych z akcjonariatu. Pani prokurator, która prowadziła to dochodzenie, była przeciwko umorzeniu tego dochodzenia. Jej zwierzchnik, który ją poparł, też został zwolniony z pracy. Także, proszę Państwa, wszyscy, którzy chcieli tą sprawę wyjaśnić, już nie pracują w prokuraturze krajowej, tylko już pracują gdzieś tam na peryferiach i tak dalej, i tak dalej. No, czeka nas, proszę Państwa, no ja mam taką wielką nadzieję, mówię o tym, że prokuratorzy, żołnierze, policjanci. Dzisiaj miałem bardzo ciekawe spotkanie z komendantem policji stołecznym. No takie przekonanie mam, że jest oddany Warszawie. Dzisiaj miałem spotkanie również z panem generałem, jak on się nazywa, bo zaraz będę wiedział, dowódca Straży Granicznej, nie pamiętam, jak on się nazywa. Dobrze, Robert Bag, Bagan, dobrze, generał dywizji Robert Bagan, trzydzieści jeden lat służby i tak dalej, i tak dalej. No tylko tyle, że to jakby nie zmienia postaci rzeczy, że ja wzywam dzisiaj, bardzo żywo zareagował na mój widok i podszedł do mnie w Sejmie i mówi: panie pośle, ja zapraszam gorąco na kawę, porozmawiamy sobie. Panie generale, to nie chodzi o kawę. Moje, moje przesłanie jest takie do pana jako generała, no, że pan przysięgał, na, jakby dla przypomnienia, na swoim Facebooku opublikowałem dzięki tutaj postowi Awy Rześny przysięgę Straży Granicznej, którą pan też składał. I tam jest wyraźnie napisane, do czego pan służy jako generał. Pan nie jest generałem policji, pan nie jest generałem Straży Pożarnej, czyli tam brygadierem. Nie jest pan, proszę pana, jakimś oficerem A B W, pan jest dowódcą Straży Granicznej. I pan odpowiada za szczelność granicy polskiej. Po prostu pan odpowiada, nie Siemoniak. Ja cały czas mówię, bierzcie wszystko na piśmie, bo będzie wasza wina. I tak to się wszystko dzieje dookoła. No i teraz tak, ja mogę panu współczuć albo nie współczuć, ale tak naprawdę Panie generale, to ja mam w nosie, czy pan jest sympatyczny, czy nie. Granica zachodnia ma być szczelna. Po prostu. I pan musi stanąć na wysokości zadania. Ja wiem, że tam pan ma ponad tysiąc dwieście strażników, że to mało i tak dalej, bo zawsze jest mało. Natomiast oni powinni stworzyć punkty kontrolne na paru przejściach niemieckich i nie musi pan mieć tam piętnastu tysięcy pograniczników. Wystarczy, wystarczy, że pan na tych rzekach uszczelni, a Polacy panu pomogą. A Polacy panu pomogą. A jak pan mówi, że pan ma mało ludzi, to jest jeszcze Wojska Obrony Terytorialnej, które z przyjemnością panu pomogą. I proszę ich nie obrażać, bo się panu wyrwało niepotrzebne słowo. Bo oni czasami są bardziej oddani Polsce, niż pan sobie nawet wyobraża. Tak więc, panie generale, myślę sobie, że jeżeli pan nie doprowadzi do, do szczelności granic, albo panu na przykład nie dadzą tego zrobić, bo padły dwa słowa na spotkaniach, być może za dużo, że pytanie było Sebastiana Kalety takie. No to bardzo ciekawe było, bo w atelier z Sejmu, tam gdzie kamer nie ma, ta dyskusja się odbywała i pan generał został otoczony przez posłów PiSu, między innymi ja tam podszedłem i mówię, panie generale, wymagam od pana, a on wiem, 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 ja mówię, nie, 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 nie wie pan. Mi chodzi o to, że niech się pan poda do dymisji, dlatego że pan nie może uszczelniać granic, bo panu się nie daje, to niech pan się dlatego poda do dymisji, a nie dlatego, że to, śmo czy owo. Mówi, jestem gotowy, no to... No i tam zaczął pokazywać papiery. Proszę państwa, to są bzdury po prostu, co oni w tych papierach mają, naprawdę. Wszyscy wiemy, że Niemcy wytwarzają, kreują, tak jak Tusk kreuje cały czas, tak Niemcy kreują, że facet z Senegalu przyjechał przez Szwajcarię, Francję, przebył tę drogę tam do tych Niemiec, a oni go za cztery litery dają mu kartkę papieru wielkości A cztery, każą mu trzymać w ręku i pokazywać każdemu, kto zażądał papiery. Nie ma żadnych innych dokumentów. I oni tam piszą, proszę państwa, Polska. Kraj, z którego przybyłeś, Polska. On nawet nie wie, gdzie on jest. Nie ma pojęcia ten chłop, gdzie jest. A poza tym opowiem państwu taką historię, którą mi właśnie dzisiaj opowiedziano. Otóż to jest tak. Dlaczego pan przyjmuje do wiadomości, że oni przybyli z Polski? Bo Niemcy tak mówią. Czy oni udowadniają to? No nie, no mamy zaufanie do nich. Okej. A jak pan robi tą readmisję na Litwę, to jak to wygląda? No to pytamy się, czy on tam był, to, tamto. Jak oni powiedzą, że był, to my go tam przekazujemy. Okazuje się, że żaden z nich nie był. Więc po prostu albo ludzie po prostu zwyczajnie rozumu nie mają, albo to jest, proszę państwa, po prostu jakaś Jakaś dykta, jakaś kamieni kupa, no i po prostu ja już nie wiem, jak to nazywać. Naprawdę to jest dramatyczna sytuacja. No. Dramatyczna. I znowu Polacy muszą brać sprawy w swoje ręce i jestem bardzo, ale to bardzo wdzięczny wszystkim, którzy na granicach tam kwitną i utrudniają, dlatego że w Niemczech już wśród tych nielegalnych rośnie napięcie, że oni do Polski nie chcą, bo tam ich biją, nie? W Polsce, więc oni nie chcą już do Polski. Mamy już pierwsze przykłady, a to kradzieży, a to próby gwałtu, a to już mamy, już to mamy. Mamy już pierwszą y, dziewczynę walczącą o życie w Toruniu czy Bydgoszczy. No już mamy, proszę Państwa, już mamy. Ja się zwrócę do komendanta jeszcze z pismem z mojego biura poselskiego, on musi odpowiedzieć, bo my nie tylko to mamy, proszę Państwa. My mamy, jakby to powiedzieć spokojnie, tak bez nerwów, w tysiącach, w Polsce tysiące przestępstw, proszę Państwa, związanych z innymi, z innymi, proszę Państwa, nacjami. To jest tak, że jak tutaj rozmawiam, akurat nie dzisiaj, ale wcześniej rozmawiałem z policjantem z linii, takim, wiecie, nie urzędnikiem, tylko takim, to jak zatrzymują w sprawach przestępstwa, to albo Ukrainiec, albo Gruzin. Polaków praktycznie nie ma. Więc pytam się, co tu jest do cholery grane? Dlaczego nie ma deportacji? Dlaczego to jest tak, że jak człowiek jakiekolwiek przestępstwo, nawet wykroczenie, jeżeli popełnia w, w Polsce, a wykroczenie to jest niestosowanie się do polskiego prawa, powinien być po prostu wyrzucany na zbity łeb, no. Po prostu. I nie ma tam, że, że tu jest żona, że są dzieci i tak dalej, i tak dalej. I raz, dwa by się ukróciły te przestępstwa, a podobno Ukraińcy specjalistami są od różnego rodzaju oszustw. Natomiast jeżeli chodzi o Gruzini, to, to takie bardziej prymitywne przestępstwa za pomocą narzędzi i tak dalej, i tak dalej, ale nie ma strzelania do Polaków, nie ma. Jest używanie atrap, używanie, pokazywanie noży, ale to Polacy się raz, dwa uczą, pokazują swoje i tak dalej, nie? Ale to wszystko idzie ku temu, że proszę Państwa, dobre czasy już są za nami. Dobre czasy są za nami, bo pojawił się Tusk. I teraz, i teraz jeżeli prawdą jest, że jutro ma być atakowany Sąd Najwyższy, jeżeli to jest prawda, to yy, oni wszyscy do dymisji. Wszyscy. Jeżeli prawdą jest to, co powiedział Tomek Sakiewicz, a może jeszcze raz chcielibyście, żebym puścił, bo to z pierwszej ręki mają te informacje. Posłuchajcie Tomka jeszcze raz.
Serdecznie, prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tu prośba oczywiście od razu o komentarz, bo te słowa Donalda Tuska są bardzo niepokojące.
No, znaczy wygląda na to, że znamy scenariusz, bo coś przeciekło do nas. Ma to wyglądać tak, że bojówki zorganizowane przez Tuska i Giertycha mają zająć przy pomocy policji i służb specjalnych Sąd Najwyższy, ukraść akta, czy próbować znaleźć sędziów, którzy będą wydawali wyroki zgodnie z tym, czego sobie życzy ta szajka, i zablokować wybór, czy próbować no, przy pomocy już jakiejkolwiek ekipy, która pod pistoletami praktycznie wyda wyrok.
Może nie pod pistoletami, ale pewnie yy, ci silni razem skrzykną się, albo się już nie skrzykną, dlatego że tutaj jest odzew bardzo wrogi, ujawnione są te. Zresztą muszę Państwu powiedzieć, że to pierwsza prezes Sądu Najwyższego powiedziała. I dzisiaj wielka afera jest, bo sędziowie Sądu Najwyższego podpisali sobie jakieś takie oświadczenie, że ta izba nie powinna rozpatrywać tychże wyroków. I zobaczcie, na stu sędziów dwudziestu trzech to podpisało. To jest dwadzieścia trzy procent, no jakby nie liczyć. A mówi się, jakby wszyscy sędziowie to podpisali. No nie, to jest mniejszość. Oni są nazywani w Sądzie Najwyższym buntownikami. W ogóle rozmawiałem z sędziami sądów rejonowych, słuchajcie, no to oni nie chcą rozmawiać na ten temat z politykiem. To jest raz, ale jakby otwieram te mury i takie mm, przełamuję tę taką nieufność do polityka i oni mówią, no panie Marku, panie pośle, no mamy buntowników. No, w prokuraturze to samo rozmawiałem z prokuratorami, którzy mówią, no mamy buntowników, no my chcemy pracować, no my chcemy walczyć z przestępczością, chcemy czystego państwa, po prostu państwa bezpiecznego. Takie jest nasze marzenie i cel naszego życia prokuratorskiego służy właśnie takiemu, takiej tezie, no, że Polska ma być bezpieczna, no, od bandytów i tak dalej, i tak dalej. I, i od złodziei. I prawie się udało, no, i prawie się udało. Gdyby nie to, że Unia Europejska, że Niemcy, że Tusk, że Bodnar, że Giertych, któremu jakoś przez przypadek w tym samym czasie umarza się dochodzenie prokuratorskie. Taki przypadek po prostu. Więc myślę sobie, że, że wszystko jest jasne. Wszystko wiecie. Wszystko wiecie. Także jutro o dziewiątej widzimy się, dziewiąta, dziewiąta trzydzieści. Ja tam mam spotkanie jeszcze jedno, więc myślę, że około, około dziesiątej się zobaczymy na Placu Krasińskich. Pewnie pani Manowska się przygotowuje na to. Ona mówi, że dogadane to jest tak, że któryś z pracowników ma jakieś drzwi otworzyć i tłum ludzi ma wbiec przez te drzwi i zająć sąd. Wtedy my też wejdziemy do tego, do tego sądu i wyprowadzimy tych ludzi po prostu. Po prostu, no co? Tak trzeba będzie.
I Tusk chciał awantury, będzie miał awanturę, no i, i tak się skończy. No, ale my musimy bronić Sądu Najwyższego, bo tylko no, to on nam został. Po to, żeby mógł wydać spokojnie, spokojnie swoją decyzję. Tak więc myślę, że sąd tam się zabezpiecza z całą pewnością, bo to pierwszego ma być ogłoszenie, czyli za parę dosłownie dni. To jest, proszę Państwa, no za cztery dni tak naprawdę, za cztery pięć dni. A jutro mają być obrady. Oni te, się okazało, że z tego całego galimatiasu jest w ogóle jakiś ułamek procenta prawdziwych protestów. Reszta to jest giertychowska konfabulacja. I tyle. Co do, co do pozostałych rzeczy, no to cóż, no, wojna, wojna i po wojnie. Ta wojna trwa już ładnych, mówię tutaj o Izrael, Liban, ona trwa już kilkadziesiąt lat i ona będzie trwała dalej zapewne. Amerykanie tu zdyscyplinowali obie strony. Trochę się Trump wściekł na Żydów, dlatego że po tym jak ogłoszono pokój, Żydzi natychmiast ten pokój zerwali. Tutaj jest podobna sytuacja, ponieważ na Netanyahu sporo, proszę Państwa, ciąży wyroków i wojna pozwala mu być na wolności i wszyscy konfabulują sobie tak, czy tam sobie tam uzurpują taką wiedzę, że on to robi specjalnie, żeby nie odpowiedzieć za swoje brzydkie, proszę Państwa, brzydkie czyny. Co do naszych spraw, proszę Państwa, jeżeli chodzi o Nocne Polaków rozmowy, nie bez kozery pokażę Państwu tutaj, hmm, dlatego że modernizujemy ten program, który mamy. W zasadzie piszemy go na nowo, dlatego że jest tam sporo nieporozumień, sporo błędów wyskakuje, wy tam jesteście niezadowoleni z tego. Tam wy nie będziecie musieli nic robić, my, proszę Państwa, już sami to będziemy robili. No to troszkę kosztuje, ale myślę sobie, że razem tam się zrzucimy na to i, i taki program powstanie. Nocne Polaków rozmowy będą bezpieczne i tam wreszcie będzie, będzie, proszę Państwa, forum, forum lokalne. Ja będę w tych forach brał udział zapewne. Więc myślę sobie, że poza internetem, po, po, przepraszam, poza Facebookiem, poza i innymi tam YouTubami również będziemy, będziemy rozmawiać sobie tam, ale już na własnym serwerze i na własnych forach. Wejdą też powiadomienia es em esowe, ja czekam na nie, znaczy ja mogę je i teraz uruchomić, tylko to jeszcze musimy poczekać, aż się, aż się to wszystko, że tak powiem, skrystalizuje. Proszę Państwa, to tyle. Natomiast co do, co do na tej naszej rzeczywistości, ja oczywiście już za chwilę włączam telefon.
I sobie
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.